Hajs, miłość, haj, non stop to przedawkowywać. Kiedy świat pozwoli, chciałbym się zatrzymać. Proszę cię w tej chwili, byśmy się w niej zatracili. Kiedy u mnie wszystko gra, niech ta chwila wiecznie trwa. Kiedy u mnie wszystko gra, niech ta chwila wiecznie trwa. Kiedy u mnie wszystko gra.
Wszystko gra, tak! Nikt nie wierzył w to, że uda mi się tutaj dotrzeć. Moje życie było tak skomplikowanie proste. Dziś obserwujemy niebo sobie, rozmawiając, pełno na nim gwiazd, ale my patrzymy na tą samą. Spotykamy moją ex i się szczerzy niunia kiedyś.